Powiedzcie mi, co my jako Polki mamy z tym strachem? Bardzo często otrzymuję od wielu z Was takie komentarze albo wiadomości, że chętnie nosiłybyście to czy tamto, ale się boicie, bo ludzie będą się za bardzo na Was patrzeć albo będą jakoś krytycznie komentować. No i umówmy się, najczęściej nie chodzi tu o jakiś strój nieobyczajny, gdzie widać nam wisienki albo pół naszego tyłeczka, tylko o być może bardziej różowej, nasyconej, napigmentowanej spódnicy, albo jakichś dużych bufach, albo jakiejś nieoczywistej sukience, spódnicy, spodniach, cokolwiek. Boimy się i koniec. I mówią mi o tym kobiety, które nie bały się urodzić dziecka, codziennie podejmują ryzyko i wsiadają do samochodu, być może do samolotu i tu potencjalnie naprawdę możemy zginąć. Tymczasem, cóż, boimy się takich rzeczy jak ludzkie spojrzenia, od których, powiedzmy sobie szczerze, nic nam naprawdę nie będzie, nie spłoniemy, nie ulegniemy nagłemu samozniszczeniu albo implozji. Prędzej podejmiemy ryzyko nurkowania z rekinami niż to, żeby założyć zbyt intensywną różową czy fioletową spódnicę. Jak to możliwe, że kobiety dwudziestego pierwszego wieku bardziej boją się ludzkich spojrzeń niż tego, że przeżyją życie na cudzych warunkach? W czasach, w których teoretycznie możemy już nosić wszystko i moda aż tak bardzo nie wytycza naszych ubraniowych szlaków. W czasach, w których kobiety naprawdę też mogą już robić większość rzeczy, boimy się, boimy się założyć firmę, boimy się wystartować na Instagramie, boimy się, boimy się, boimy się, boimy się, bo ktoś o nas coś złego pomyśli albo za bardzo się spojrzy. Powiedzcie mi, o co chodzi, bo nie rozumiem. Czyżby instynkt samozachowawczy przesunął się w trochę inną stronę, bo podejmujemy ryzyka, które mogą zakończyć się śmiercią, ale nie podejmujemy ryzyka, że ktoś się na nas być może krzywo spojrzy, bo ubrałyśmy spódnicę, która będzie razić go w oczy.